Misja aniołów wobec Chrystusa nie kończy się wraz z Jego wniebowstąpieniem. Aniołowie opiekują się Kościołem, który tworzy mistyczne ciało Chrystusa. Tymi wszystkimi, którzy zostali na ziemi po to, żeby kontynuować wędrówkę w oczekiwaniu na Jego powtórne przyjście. Dlatego też mamy dużo opisów ich obecności w dziejach apostolskich. Mamy sytuację, kiedy anioł ratuje głowę Kościoła, świętego Piotra z więzienia. Wcześniej jest też opis ratunku Piotra i Jana, kiedy oboje byli zamknięci w więzieniu. Bardzo lubię tę scenę, bo ona też wskazuje na to, że wiara w aniołów stróżów była żywa w Kościele. Bo kiedy Piotr, będąc jeszcze w szoku nieco, przychodzi w miejsce, gdzie spotykała się wspólnota Kościoła, modliła się w jego intencji, służąca podchodzi do drzwi i widzi Piotra, ale jest tak sama z tym zdziwiona, że mu nie otwiera, wraca do modlących się i mówi, tam stoi Piotr i puka. Oni mówią, to niemożliwe, chyba widziałaś jego anioła. Czyli nie dość, że uważali, że anioł Piotr ma swojego anioła, to jeszcze musieli mieć ze sobą coś bardzo podobnego, coś wspólnego, że ona, widząc Piotra, mogła widzieć jego anioła. To jest dobra wskazówka też dla nas, co my mamy wspólnego z naszymi aniołami stróżami. Aniołowie towarzyszyli też w misji ewangelizacyjnej apostołów. To oni kierowali krokami diakona Filipa, żeby pomógł w nawróceniu Etiopczyka. To oni też przyczynili się w misji spotkania Piotra z poganinem Korneliuszem. Ojcowie Kościoła w tym czasie po wniebowstąpieniu widzieli czas radości aniołów z tego, że natura ludzka wróciła do nieba. Mamy piękne opisy interpretacji biblijnych scen właśnie w takim kluczu anielskim. Na przykład przypowieść o 99 owcach i tej jednej zagubionej była widziana w ten sposób, że aniołowie to te 99 owiec, które Chrystus zostawia w niebie po to, żeby udać się na ziemię, po to, żeby odnaleźć zagubioną naturę ludzką, odnaleźć człowieka, odnaleźć ciebie i mnie.
Aniołowie musieli to jakoś przeżyć, że Chrystus je opuszcza na chwilę, ale nie czekali biernie na jego powrót, tylko zaangażowali się w jego misję po to, żeby odnaleźć człowieka, żeby tę owieczkę przyłączyć z powrotem do stada. Stąd wynika ich radość. Jest to też radość przyjaciół oblubieńca. Przyjaciele oblubieńca to ci, którzy przygotowują dzień jego zaślubin. To ci, którzy organizują wesele, zapraszają gości, którzy czuwają nad tym, żeby wszystko było na właściwym miejscu, żeby oblubieniec nie musiał się za bardzo natrudzić, żeby mógł skupić się na oblubienicy. To jest właśnie zadanie aniołów wobec nas, ludzi, wobec Kościoła. I stąd też wynika ich radość, o której Chrystus też mówił święty Jan Chrzciciel, mówiąc, że to jest czas oblubieńca, że jego zadanie polega na tym, żeby się już umniejszać, że jego radość doszła do szczytu w momencie, kiedy Chrystus pojawił się na ziemi i zaczął sam głosić Królestwo Boże. Aniołowie są przyjaciółmi oblubieńca, czyli przygotowują nasze zaślubiny z Bogiem, bo do tego jesteśmy powołani, każdy z nas, niezależnie czy osoba świecka, czy duchowna. Naszym celem jest zjednoczenie z Bogiem i do tego prowadzą nas aniołowie. Dzisiaj w Kościele odbywa się to przez ich uczestnictwo w sakramentach, przez ich posługę. Myślę, że powiem o tym też później, na czym to szczegółowo polega, ale aniołowie są obecni, asystują przy chrzcie. To oni mają tę niezwykłą łaskę widzenia, co dzieje się w duszy człowieka. My widzimy tylko polewanie głowy wodą, a dla aniołów to jest realna przemiana. Oni widzą, jak się to dokonuje, że dusza, która była zmazana grzechem, nagle jest bez tego grzechu. My tego nie widzimy. Oni mają tę możliwość. Aniołowie są obecni w czasie Eucharystii, adorują Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Pomagają nam dobrze przygotować się do przyjęcia Chrystusa w Komunii Świętej. Towarzyszą nam także na naszym ostatnim etapie życia, przy śmierci. To oni przeprowadzają nas przez ten moment do samego końca, trwając przy nas, wspierając w tym, żebyśmy wytrwali w wierze. Szczególnym naszym opiekunem i towarzyszem naszego życia jest nasz anioł stróż, którego zadaniem jest prowadzić nas do Boga.